Cześć, jestem Oliwia i dzisiaj przychodzę do Was z pogadanką o książkach, które udało mi się skończyć w przeciągu ostatnich 2 miesięcy. Na samym początku chcę Wam pokazać 3-4 książki, o których mówiłam w swoich reading vlogach i tam analizuję je naprawdę porządnie, więc myślę, że nie ma sensu wspominać o nich po raz kolejny w tym filmie. I są to Stalking Jack the Ripper, Moja przyjaciółka opętana oraz Sieć Alice. Część książek, o których chcę Wam powiedzieć, jest tutaj ze mną, leży sobie obok, ale w większości z nich już nie mam, ponieważ albo je sprzedałam, albo czytałam w e-booku i ich okładki będę po prostu Wam tutaj wyświetlać na ekranie. I zacznę od Okrutnego Księcia. We wrześniu jakoś postanowiłam zrobić sobie kolejny reread tej serii, to był mój trzeci reread pierwszego tomu, ale niestety ten reread niezbyt mi się udał, ponieważ jak się okazało, kompletnie nie byłam w moodzie na reread, nie byłam w moodzie na tę historię. I też zrozumiałam, że robienie rereadów jest najlepsze po na przykład 3-4 latach, kiedy się już tej fabuły nie do końca pamięta, a ja Okrutnego Księcia chyba znam praktycznie na pamięć, przynajmniej ten pierwszy tom, więc nie bawiłam się aż tak dobrze jak przy wcześniejszym czytaniu tego tytułu. Jednak ja tę trylogię i tak Wam polecam, jest jedna z moich ulubionych serii fantasy. Jak już jesteśmy przy temacie rereadów, to w przeciągu ostatnich 2 miesięcy udało mi się również zrobić reread trylogii rodu Kane autorstwa Ricka Riordana. Jest to jedna z moich ulubionych serii z takiego wczesnego, nastoletniego okresu. Miałam około, myślę, 13-14 lat, kiedy sięgnęłam po te książki. Z uśmiechem na twarzy mogę stwierdzić, że dalej tę serię uwielbiam i polecam ją wszystkim. Jeśli chodzi o fabułę, to jest to trylogia dotycząca mitologii egipskiej. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to że kiedyś moja znajomość mitologii egipskiej była dużo większa i naprawdę interesowałam się tymi wszystkimi bogami, znałam ich historię, powiązania i tak dalej. No ale po tylu latach już troszeczkę tego zapomniałam i gdy sięgnęłam po Czerwoną Piramidę, to przez pierwsze chyba 50 albo 100 stron czułam się totalnie zagubiona, ponieważ nie znałam tych bogów i niby Rick Riordan próbował tam jakoś czytelnikom przedstawić ich historię, jednak dla mnie to było zbyt dużo informacji naraz i chwilę mi zajęło, żeby to sobie wszystko ułożyć w głowie i zrozumieć, kto jest kim, kto jest czyją matką, kto jest czyim ojcem, jaka jest historia danego boga. No ale jak już to potem ogarnęłam, to książka była naprawdę przyjemna. Tę trylogię na pewno polecam nie tylko grupie docelowej, czyli właśnie jakoś tak osobom w wieku, nie wiem, 13-15 lat, ponieważ ja mam 20, ona dalej mi się podoba. Są to naprawdę fajne przygody, naprawdę fajni bohaterowie i myślę, że Te książki spodobają się wielu osobom. Rick Riordan ma taki sposób pisania, że po prostu wciąga czytelnika, nieważne od wieku. I też po tych kilku latach zauważyłam, że momentami wprowadza on poważniejsze tematy, takie jak na przykład rasizm, ale one nie są niestety rozwijane, tylko tak o nich wspomina, że na przykład właśnie czarny bohater mówi, że styka się z tym rasizmem i jak się czuje i to jest koniec tematu, nikt więcej nic o tym nie mówi, ale wydało mi się to ciekawe, ponieważ mając te 14 lat kompletnie tego nie zauważyłam, a teraz jak już jestem starsza, trochę bardziej doinformowana o świecie, to widzę takie smaczki. Jeśli chodzi też o taką moją topkę, który tom jest najlepszy, to Ognisty Tron, czyli tom drugi podobał mi się najbardziej, przeczytałam go najszybciej, naprawdę się wciągnęłam. Potem dałabym tom pierwszy, który pomimo tych swoich kilku wad i tak był fajny, a na ostatnim miejscu na podium jest Cień Węża, czyli tom trzeci i niestety ten tom wypada dużo słabiej niż poprzednie. Nie wiem, czy to kwestia tego, że jest on najkrótszy, a miałam wrażenie, że autor chciał w nim umieścić najwięcej informacji ze wszystkich, czy po prostu to nie był dobry moment na tą lekturę, no ale podobał mi się najmniej. We wrześniu przeczytałam pierwszą w swoim życiu self-help book, czyli Improwizuj, przestań myśleć, zacznij robić Emmy Isaacs. Ja zazwyczaj po tego typu tytuły nie sięgam, bo mam wrażenie, że często nie przekazują one nic wartościowego, tylko są po prostu taką, powiedzmy, maszynką do zarabiania pieniędzy na ludziach, którzy mają problemy. Ale gdy wydawnictwo Znak do mnie napisało i przeczytałam załączony PDF w mailu, stwierdziłam, kurde, muszę to przeczytać. To po prostu mój organizm wołał, zgódź się i czytaj. Dawno nie miałam takiego uczucia, więc stwierdziłam, że warto za nim podążyć, no i zgodziłam się na współpracę. Jak się okazało, bardzo dobrze, ponieważ Improwizuj, przestań myśleć, zacznij robić okazało się bardzo mądrą lekturą. Co prawda wiele zawartych w niej lekcji ja już stosuję w swoim życiu i się z nimi zaznajomiłam, ale dzięki tej książce zaczęłam na przykład przykładać większą wagę do zarządzania swoimi wydatkami. Myślę, że to jest lektura dobra dla każdego, ponieważ w taki przyjemny i tak przystępny sposób przedstawia to, że tak naprawdę nie osiągamy wielu rzeczy w życiu tylko z powodu głupich wymówek i lenistwa. Ile razy myśleliście sobie, o nie mam na to pieniędzy, nie mam na to czasu, to jeszcze nie jest dobry moment, zacznę za tydzień. Zamiast robić rzeczy, które chcemy po prostu, o których marzymy, wymyślamy wymówki, które są kompletnie bez sensu i tak naprawdę zamiast nas przybliżać do celu, to tylko nas od niego oddalają. I myślę, że jeśli macie, nie wiem, problem z motywacją, chcecie otworzyć własny biznes, ale nie do końca wiecie, jak się do tego zabrać, to Improwizuj bardzo Wam się spodoba. Szczególnie też osobom, które chcą otworzyć swój biznes, ponieważ autorka tam porusza ten temat, sama ma jakiś tam biznes, już nie pamiętam jaki, i może niektórym z Was jej rady się przydadzą. Jeśli chodzi o polecenie jakichś książek dla młodszych czytelników, to bardzo gorąco polecam Wam zaznajomić się z Lalani z dalekich mórz Erin Entrady Kelly. Jest to historia magiczna, Nie tylko dla młodszych czytelników, ale też dla tych starszych. Myślę, że młodszych czytelników ta książka przyciągnie swoją ciekawą fabułą o dziewczynce, która postanawia uratować swoją wioskę, a dla starszych będzie ona bardzo ciekawa pod względem stworzenia świata i klimatu. Erin Entrada Kelly inspirowała się filipińskim folklorem i dzięki temu stworzyła zupełnie nowe, takie mityczne postacie. Książka jest również oprawiona ilustracjami. Oprócz tego wszystkiego autorka wplotła w swoją powieść jeszcze wiele ważnych życiowych lekcji o polityce, przyjaźni, relacjach międzyludzkich, o tym, że nie ma nic złego w byciu mniej odważnym czy słabszym. Myślę, że ta historia każdego wypełni ciepłem i pozostanie w Waszych sercach na długo i zdecydowanie polecam tę historię rodzicom, którzy chcą przeczytać coś fajnego ze swoimi dziećmi. We wrześniu przeczytałam też jeden reportaż, a był nim Honor, opowieść ojca, który zabił własną córkę. Myślę, że słyszeliście o tym tytule, ponieważ ja go dosyć często widziałam na Bookstagramie. Jest to po prostu historia pewnej rodziny, w której ojciec dokonał morderstwa honorowego na swojej córce. I jakby tam autorka nie tylko opowiada tej historii, ale też po prostu przeplata ją z faktami, ponieważ takie rzeczy dzieją się. Może już nie tak często jak kiedyś. Mi ciężko opowiada się o reportażach, ponieważ nie potrafię ich do końca sprawiedliwie ocenić, ponieważ nie da się tam patrzeć jakby na styl pisania czy na wymyślone postaci, tylko po prostu na to, czy dana historia nas porwie, czy nas raczej zanudzi. I tutaj byłam gdzieś pomiędzy. Z jednej strony była ona całkiem ciekawa, ale z drugiej jakoś bardzo mnie do niej nie ciągnęło i myślę, że gdyby była dłuższa, to może bym jej nie skończyła, a ona miała chyba bodajże ze 150 czy 200 stron, więc po prostu już dociągnęłam do końca. Nawet w swoim tutaj zeszycie nie dałam jej żadnej oceny, bo po prostu nie potrafię. I z książek, które przeczytałam we wrześniu, została jeszcze jedna pozycja, czyli Kingdom of the Wicked autorstwa Kerry Maniscalco. Jest to historia w włoskim klimacie z księciami, demonami, gotowaniem i wiedźmami. Sam background tej historii bardzo mi się spodobał i to tak naprawdę on przyciągnął mnie do sięgnięcia po tę książkę. Jednak z wykonaniem było już troszeczkę słabiej. Jak dla mnie autorka nie do końca w dobry sposób osadziła fabułę w czasie, ponieważ ja nie miałam zielonego pojęcia, kiedy to się dzieje, czy to jest wiek XVIII, czy może XXI, w końcu też możemy jakby mieć wiedźmy i demony w dzisiejszych czasach. Wiem, że większości osób nie będzie to przeszkadzać, ale ja się czasami o takie szczegóły czepiam i zwracam na to uwagę, więc jeśli Was takie coś też denerwuje, to miejcie to na uwadze. A jeśli chodzi o fabułę, to myślę, że była ona naprawdę przyjemna, chociaż ja jakoś tam bardzo z bohaterami się nie zżyłam i nie miałam czegoś takiego, że nie mogę się od niej oderwać i chcę wiedzieć, co będzie dalej. Była to po prostu dla mnie przyjemna lektura, którą cieszę się, że skończyłam, ale czy jakoś bardzo zapadła mi w głowę, to coś w głowie, to nie do końca. I nawet nie wiem, czy pamiętam wszystko, co działo się w tej książce. Raczej mam takie przebłyski z początku, środka I nawet nie pamiętam końcówki, więc po drugi tom raczej sięgać nie będę. No i jak przechodzimy już do października, to w tym miesiącu udało mi się przeczytać tak dwie troszkę krótsze historie. Jedna to Kolonie Knellera. I niestety o tej książce opowiedzieć Wam nie mogę, ponieważ przygotowuję specjalny film ze specjalnym gościem i nie chcę tutaj jeszcze zdradzać swojej opinii. Ten film jest już nagrywany od września i pewnie na kanale pojawi się za jakiś <laughs> miesiąc, ale czekajcie, tam się dowiecie całej mojej opinii o tej historii. A drugą jest Wszyscy powinniśmy być feministami Chimamandy Ngozi Adichie, które polecam wszystkim i w ogóle macie czytać ten manifest essay, nie wiem jak go do końca nazwać. Jeśli słuchacie Beyoncé, to tę autorkę na pewno kojarzycie, ponieważ we Flawless pojawia się właśnie fragment tego jej manifestu, który bodajże wcześniej był TED Talkiem i on po prostu został spisany. Ja z Chimamandą Ngozi Adichie zgadzam się w 100%, mam tutaj zaznaczone bardzo dużo cytatów. Chyba nie ma słowa w tej książce, z którym bym się nie zgodziła, są to dokładnie takie feministyczne poglądy, jakie ja mam i bardzo Wam ją polecam, 10 na 10 gwiazdek. Kolejnym tytułem, nad którym zachwycałam się w przeciągu ostatnich 2 miesięcy, jest Mexican Gothic Sylwii Moreny Garcia. Opowiadałam Wam też trochę o tym tytule w moim Cozy Night Routine, ponieważ właśnie w tamtym czasie zaczęłam tę historię czytać. I sama fabuła, zakończenie nie jest jakieś specjalne, jest to po prostu tajemnicza historia o Noemi, której kuzynka prosi ją o pomoc, żeby przyjechała do niej do domu, ponieważ ma wrażenie, że coś jest nie tak z rodziną jej męża, z tym domem, ona wariuje. Noemi do niej jedzie odkryć tajemnicę, zobaczyć, o co chodzi. No i więcej zdradzać nie będę, bo nie chcę tutaj spoilerować. Myślałam, że ta książka przestraszy mnie troszeczkę bardziej, a jak dla mnie nie była zbyt straszna, bardziej taka creepy i obrzydliwa. Jednak tej książki nie polecam Wam ze względu na fabułę, a ze względu na pióro autorki, które jest przecudowne. Dawno nie czytałam książki napisanej w ten sposób, książki tak poetyckiej, książki, w której opis grzybów w lesie mi się podobał. Czytając Mexican Gothic nie miałam nawet problemu z wyobrażeniem sobie, jak wygląda pokój głównej bohaterki, jak wyglądają liście, które leżą sobie gdzieś tam na podwórku, ponieważ autorka zwracała uwagę nawet na te najmniejsze szczegóły. I myślę, że wielu czytelników zachwyca się tą pozycją właśnie nie dlatego, że fabuła jest niezwykle ciekawa i trzymająca w napięciu, a właśnie przez to, jak pisze autorka. I już zostały mi tylko dwie pozycje i zacznę od tej pozornie gorszej, czyli Zimowania Katherine May. Po raz kolejny jest to self-help book od wydawnictwa Znak, które również zaproponowano mi do recenzji. I akurat propozycja została mi wysłana w takim momencie, gdzie ta pozycja wydała mi się niezwykle potrzebna, ponieważ opowiada ona o tytułowym zimowaniu, czyli Jak przetrwać trudne momenty, zwierzęta przecież na zimę zapadają w sen i zamiast jakby walczyć o przetrwanie, po prostu spokojnie to wszystko sobie prześpią, obudzą się na wiosnę i jest git. No ale my ludzie zazwyczaj, gdy mamy jakieś problemy, to nie potrafimy tak, wiecie, usiąść, odpocząć, tylko cały czas się zamartwiamy, cały czas próbujemy je rozwiązać i to często przynosi więcej szkody niż pożytku. Ja też ostatnimi czasy mam bardzo dużo stresów związanych ze studiami i z takim powrotem do życia codziennego. Momentami jest lepiej, czasami gorzej, no ale pomyślałam, że kurczę, może ta książka pokaże mi, jak sobie z tym poradzić. Nic bardziej mylnego. Jak dla mnie jest to autobiografia Katherine May, w której ona opowiada o swoim synu, o swoim mężu, o jakiejś chorobie, o wycieczce i jak dla mnie nie było tam nic wartościowego. Ja mam wrażenie, że ta książka to było dla mnie tylko marnotrawstwo czasu. Jednak moja mama była tym tytułem bardzo zaciekawiona i tylko gdy go skończyłam, to od razu ona zabrała się za tę lekturę. I słuchajcie, jej ta książka bardzo się podoba, bardzo do niej trafiła i myślę, że może jest to taki tytuł, po który warto sięgnąć, mając już, nie wiem, troszeczkę więcej doświadczenia życiowego, ponieważ może ja po prostu jestem za młoda i nie widzę tych ukrytych wiadomości, które chciała przekazać autorka. A niestety chyba o ostatniej książce będę musiała opowiedzieć z moim wietrzącym się laptopem, ponieważ czekam już 5 minut, aż przestanie to robić, ale jakoś się na to nie zapowiada. Ja nawet nie wiem, czemu się tak nagrzał, ponieważ nawet nie jest gorący, po prostu włączył mu się tryb wiatraka. Ostatnim tytułem jest Cała szkoła mówi o mnie. Jest to historia Elizy, której największym marzeniem jest zostanie redaktorką naczelną szkolnej gazetki. Jednak jej plany psuje Len, czyli właśnie kolega z redakcji, który zostaje wybrany na tego redaktora zamiast niej. Eliza uważa, że jest to wina mizogonii i zapoczątkowuje wielką akcję feministyczną w swojej szkole. Jak wiecie lub nie, ja bardzo lubię wątki feministyczne w książkach, lubię feministyczne, silne postaci i to był powód, czemu sięgnęłam po Cała szkoła mówi o mnie, jednak jak się okazało, to właśnie ten feminizm nas poróżnił i sprawił, że mi na początku ten tytuł wcale się nie podobał, ponieważ kompletnie nie zgadzam się z Elizą. Na początku książki była ona bardzo oschłą, niemiłą bohaterką, która tylko czepiała się innych, nie miała za bardzo znajomych i zamiast na przykład pomagać swoim znajomym z redakcji, pokazywać im, jak mogą pisać lepsze teksty, to tylko w kółko mówiła im to słabe popraw, to słabe popraw, ale nie dawała żadnych takich rad, które faktycznie mogłyby im pomóc.
Więc ja się nie zdziwiłam, że nikt nie chciał jej jako redaktorki naczelnej i kompletnie nie zgadzałam się z tym, że jest to kwestia mizogonii. Właśnie zdałam sobie sprawę, że powiedziałam mizogonii zamiast mizoginii, ale jest to dla mnie dosyć trudne słowo i zawsze zapominam, jak się je wymawia, więc wybaczcie. Na szczęście autorka po jakimś czasie zaczęła zmieniać postać Elizy i doszło do takiego rozwoju bohaterki i zmieniła ona swoje podejście. Zrozumiała, że ten jej feminizm jest dosyć toksyczny i wtedy polubiłyśmy się już troszeczkę bardziej. Na pewno chcę też pochwalić autorkę za to, że wprowadziła wątek Enemies to Lovers, który nie przyćmił głównego punktu fabuły. Był on bardziej takim wątkiem pobocznym, który miał urozmaicić lekturę, a nie przyciągnąć do siebie cały blask. Są to już wszystkie książki, które udało mi się przeczytać w przeciągu ostatnich 2 miesięcy. Mam nadzieję, że ten film nie jest super długi, chociaż widzę, że nagrywanie zajęło mi ponad 40 minut, więc nie wiem, <laughs> ile z tego wytnę, a ile zostanie. Jestem też bardzo ciekawa, co Wam udało się przeczytać w przeciągu ostatnich miesięcy. Dajcie znać, co się Wam podobało, co się nie podobało. Jestem naprawdę ciekawa, co mi tam polecicie. Na sam koniec chciałabym Wam bardzo podziękować za oglądanie tego filmu i zachęcić do subskrybowania, dawania łapek w górę, komentowania i obserwowania mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. To już wszystko na dziś i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!